Cześć, tu Hania z Meblowy New Look. Chcesz mieć ten mebel po lewej, a masz po prawej? Gotowi? Pokażę Wam, jak to zrobić. Więc bierzesz mebel, bierzesz kilka artykułów o nich na samym końcu. Wszystko Ci opowiem od A do Z. Mebel musisz mocno rozmontować. Dajesz, Haniusz. Wyciągasz wszystkie metalowe części, odkręcasz wszystkie uchwyty i ogólnie wszystko, co się da wyciągnąć z tego mebla. Łącznie z szufladami oraz z pleckami, które w tym przypadku musiałam powyciągać po kolei małe gwoździki, ale dało radę. Tak wygląda rozmontowany bodzio. No i co? Podstawowa czynność. Myjemy płyn do mycia naczyń, najzwyklejszy, i myjemy go, szorujemy porządnie, żeby farba się dobrze trzymała. Teraz bierzemy papier ścierny. Każdy centymetr kwadratowy mebla musi być przeszlifowany bądź zmatowiony inaczej. Dzięki temu farba będzie się lepiej trzymała powierzchni. Jeżeli masz takie większe ubytki, to podpowiadam Ci, żeby wziąć trochę grubszy papier i zrównać tą dziurę z resztą powierzchni, wykańczając drobniejszym papierem. Odpylamy cały mebel i odtłuszczamy benzyną ekstrakcyjną. Cały mebel musi być porządnie odtłuszczony. I już za nami tak naprawdę. Teraz tylko zabezpieczamy taśmą malarską tam, gdzie nie chcemy, żeby było pomalowane. Polecam Ci grubą taśmę malarską, dzięki temu wałek nie wybrudzi Ci przez przypadek mebla. No i co? Bierzemy się za malowanie. Przed użyciem farby porządnie ją wymieszaj. Ja używam tutaj farby akrylowej, ponieważ ma świetne, gładkie, satynowe wykończenie. Do malowania używam wałka Flok o nazwie Flok. Zobaczcie, zaczynam malować. Końcówkę wałka używam troszeczkę też jako pędzla, dzięki czemu zamalowuję wszelkie kanty i wnęki właśnie tą końcówką wałka. Tak naprawdę musimy precyzyjnie malować wałkiem, muszą to być zamaszyste ruchy, gładkie. Powinniśmy pokryć za pierwszym razem całą powierzchnię, którą chcemy pomalować. I tak naprawdę, zobaczcie, jak malujemy, to po wałku musi zostać taka faktura delikatnego baranka, bo później to się wszystko pięknie wypoziomuje i będzie bardzo gładkie i eleganckie. Środek szuflad maluję kanciki pędzlem, żeby wszystko było ładnie, perfekcyjnie pomalowane. Nie zapomnijcie o tym właśnie miejscu. Często zapominamy, a wtedy widać, że mebel był przemalowywany. Resztę kończę oczywiście wałkiem, żeby było szybciej, sprawniej i wygodniej. Samo malowanie mebla, zobaczcie, wałek musi być porządnie namoczony farbą. Nie może być zbyt suchy, ponieważ farba będzie się źle rozprowadzała. Tak jak poprzednio na froncie szuflady, tak tutaj pokazuję Wam, że nie używam tak naprawdę nigdzie pędzla. Do pomalowania samych kantów i takich wnęk używam końcówki wałka. Zobaczcie, moczę go tak jakby to był po prostu pędzel. Dzięki temu mam dobre wykończenie, takie właśnie o strukturze baranka. No i blat tak samo. Pamiętajcie, żeby wziąć tej farby trochę więcej niż za mało. Wałek nie może być przy malowaniu suchy. Musi mieć czym pracować i co rozprowadzać na powierzchni malowanej. I oto mamy jedna warstwa pomalowana, będziemy malować dwa razy. Wyschło i teraz bardzo ważny etap. Musimy całość przeszlifować drobnym papierem 220, 250, a nawet 300. Po co? Już Wam pokazuję. Zobaczcie, po przeszlifowaniu okazuje się, że były jakieś niedoskonałości na powierzchni, a papier to właśnie nam ładnie wygładził. No więc dzięki temu, że malujemy drugą powierzchnię, już czegoś takiego nie będzie. Tak wygląda blat po pomalowaniu na świeżo. Powinien wyglądać jak spokojna tafla wody. Tak samo malujemy jeszcze raz fronty. Zobaczcie, wyschło. Czyż nie jest gładko i cudownie? Tak właśnie działa farba akrylowa. No i nie zapominamy o takich miejscach jak nóżki i inne drobne sprawy. Tam wykorzystuję pędzel. No i lakierowanie. Taka trochę najtrudniejsza rzecz w tym wszystkim. Zobaczcie, zobaczyłam, że była jakaś drobinka w lakierze. Od razu ją wyciągnęłam, bo później przy lakierowaniu napsułaby nam krwi. I tu pokażę Wam pewien trik. Tu mamy lakier, a ja otwieram farbę. Dlaczego? Ponieważ dodanie ociupinkę farby do lakieru i zmieszanie tego, czyli podfarbowanie lakieru powoduje, że nie będziemy mieli tak zwanych białych smug i białej powłoki na ciemnym meblu. Używam tego samego wałka. To naprawdę ma być prosta metamorfoza dla Was. Nabieram lakieru dosyć dużo na ten wałek. Rozprowadzam go porządnie w dwie strony, trzy strony. Nie może na wałku zostać widoczny biały lakier. Tak on ma mniej więcej wyglądać. Zobaczcie. I takim wałkiem malujemy. Znowu robi ten trik z malowaniem kątów wałkiem i zdecydowanymi ruchami maluję mebel. Lakieruję, nie maluję. <laughs> No, oczywiście. Zobaczcie, widzicie taką białą powłokę, ale uwierzcie mi, jak wyschnie, to wszystko zniknie i będzie czarniutkie, bez białych smug.
Lakierowania trochę jest, no ale warto to zrobić, bo farba będzie mocniejsza. No i zaczynamy kłaść tapetę. Do klejenia tapety używam po prostu kleju Wikol rozcieńczonego wodą, czyli do słoiczka wlewamy wodę, wlewamy klej Wikol do środka i mieszamy. Chodzi o to, aby uzyskać konsystencję takiej gęstej śmietany, bo Wikol sam w sobie jest bardzo gęsty i byłoby go ciężko rozprowadzić pędzlem, ale taki z dodatkiem wody jak najbardziej, jak łatwo się rozprowadza. No i co? Docinam sobie tapetę. To są moje plecy kredensu. Klej powinien być bardzo dobrze, równomiernie rozłożony. Bardzo ważne, aby na samych krańcach było dosyć dużo tego kleju. To mam taki trik. Zwińcie sobie tapetę w taki rulonik i zaczynajcie kleić właśnie od jednej strony do drugiej. Dzięki temu nie będą Wam się zbierać pęcherzyki powietrza pod tapetą. Tutaj wycinam z tapety dna do szuflad. Niestety szuflady nie da się rozłożyć i muszę to dopasować centymetrem. I tutaj tak samo dno smarujemy klejem, dociskamy bardzo dokładnie tapetę, też trik z takim zwiniętą w rulonik tapetą i na bieżąco dociskamy. Pamiętajcie, że na końcu z kątów trzeba zebrać nadmiar kleju. No i co? Przybijamy z powrotem plecy, składamy i oto on. No musicie mi przyznać, to nie była trudna metamorfoza i uważam, że każdy w domu mógłby sobie z taką poradzić. A teraz Was zostawiam właśnie z nim. No i na koniec wracam z listą potrzebnych produktów. Tu mamy lakier, tapetę i klej. Tu mamy benzynę ekstrakcyjną, płyn do mycia naczyń, gąbkę ścierną, czyli po prostu papier ścierny o gradacji 180-220, wałek flok, nóż do tapet, taśmę malarską i w zasadzie to wszystko. Założę się, że część tych rzeczy macie w domu, część musicie dokupić, ale warto dla tego efektu. Prawda? Dajcie znać. Pozdrawiam, Hania.